Że niby co zrobiłam? Że ja próbowałam pocałować Kacpra? Wytyfy!
Nie, Kasia, nie ty, jako że ty, tylko ty, ale nie ty.
Dobra, zacznijmy od początku.
Dobrze, zamieniam się w słuch, ale oby to była dobra historia i nie pominicie żadnego szczegółu, bo nie chcecie poznać mojej złej strony.
Tak się składa, że poznaliśmy.
Oj tak, a wszystko zaczęło się dzisiaj rano, kiedy powiedziałem Pioterowi o...
Arkanum? W sensie, co, jakaś magiczna książka? W co ty mnie wkręcasz, stary?
No nie, w sensie to nawet nie jest książka, to jest jakby dziennik albo notatnik, pamiętnik, dziennik. Dziennik naukowca.
I co mają do tego podróże w czasie?
No dzięki temu dziennikowi pan Konrad był w stanie przenieść nas w czasie.
Stary, błagam, no nie ucz ojca dzieci robić, tak? Trollować to ja, no ale nie mnie.
Stary, mówię ci prawdę, byłem tam. Byłem w przeszłości.
Co, widziałeś tam samego siebie?
No nie, bo przecież nie było mnie jeszcze w tej szkole.
<laughs> No tak, bardzo wygodne, stary, bardzo wygodne.
No, poza tym nie można spotkać samego siebie, to niebezpieczne. Widziałeś Endgame?
Stary, ja nie mam czasu na takie pranki. Muszę przepisać jeszcze kilka prac domowych. A, no i muszę zaliczyć drzemkę na etyce. A co to jest?
No wejdź i zobacz.
O, i co, w środku czekają na mnie małe kotki, tak?
O, come on, Oskar, do rzeczy. Przecież ja przestaję wierzyć w tą historię, a sama pomagałam szukać tej księgi.
No dobra, dobra. I wtedy weszliśmy do środka.
I Oskar pokazał mi...
Arkanum.
I to ma niby służyć do przenoszenia w czasie, tak? Tak, to bardzo prawdopodobne, jak paradokument Naruciaka.
Uważaj, bo to jest mega cenne.
A, i dlatego leży w jakiejś kanciapie, która nawet nie jest zamknięta na klucz?
A pomyśl przez chwilę. Jaki uczeń w tej szkole interesowałby się książką? I to w dodatku starą.
No, racja, ale nadal mi się wydaje to mega naciągane, stary.
Dobra, daj mi to. Wystarczy teraz, że...
Oskar, miałeś tylko jedno zadanie. Nie mówić nic nikomu o tym, co widziałeś. I co?
Panie Konradzie, no bo to, to nie tak jak pan myśli, zresztą e, to był przypadek.
Dokładnie, Oskar nie zdradzał mi żadnych tajemnic. Powiedział tylko, że ma pan jakąś magiczną księgę, która przenosi ludzi w czasie.
Serio?
No co, no wymsknęło mi się.
Dobra, co było dalej?
No, po wstępnym opierniczu i wchodzeniu tam, gdzie nie wolno, myśleliśmy, że nam się upiecze, ale Oskar zapytał...
Dlaczego nie możemy znowu go użyć? Piotr nikomu nie powie.
Po pierwsze, to nie jest zabawka, tylko potężny artefakt, którego znaczenia i siły wasze małe umysły nie są w stanie objąć. Profesor Verne, który stworzył Arkanum, nie tylko był moim nauczycielem, ale wybitnym geniuszem. A po drugie, naprawdę? Piotr dotrzymujący tajemnicy? To, to jak mówić, że Bambi potrafi śpiewać. No, szanujmy się, panowie.
Ale niech pan zrobi jakiś ciach, prach i puści jakiś dymek, przeniesie nas o godzinę czy coś.
Puści dymek? Ta księga zawiera największe tajniki nauki i magii. To nie są kapiszony z kiosku.
Co to jest kiosk?
Macie po minusie z zachowania i możecie wyjść.
Wiedziałem, że mam rację. Od początku czułem, że mi tutaj ściemniacie. Magiczna księga, która przenosi ludzi w czasie. No przecież to jest głupie. A dodatkowo zrobione przez naszego wspaniałego polonistę. Z całym szacunkiem, panie Konradzie, ale nauki ścisłe to nie jest pańska działka.
To nie jest moja działka, tak? Dobrze, Piotr, zapinaj pasy.
Serio? I to wystarczyło, żeby wam pokazał, jak działa to całe arkanum?
No wiesz, znasz ego pana Konrada.
No prawda, odkąd jakimś cudem wypaliły jasełka, uważa się za geniusza w każdej dziedzinie. No i od tamtego momentu nic go nie triggeruje bardziej niż własne ambicje.
W każdym razie ja cały czas myślałem, że wciskają mi kit. Aż zobaczyłem...
Portal. I co, teraz mi wierzysz?
To jest absolutnie najbardziej mega rzecz, jaką widziałem w życiu.
A to tylko ułamek tego, czego możemy się dowiedzieć z zapisków Verne. Gdy uda mi się rozszyfrować całość, wtedy osiągnę potencjał, który... Piotr, natychmiast to odłóż!
Dobra, chciałem tylko zobaczyć.
Naprawdę. No zachowujecie się jak dzieci w, sk- w sklepie z cukierkami. To nie jest zabawka.
To do czego służy ten robal?
To nie jest robal. To jest starożytny skarabeusz, dzięki któremu...
Będę międzywymiarowym podróżnikiem!
Oskar?
Czekaj, stary, ja też chcę!
Co? Nie! Nie! Co za dzbany!
I tak po prostu tam weszliście, nie wiedząc, co się może wydarzyć?
No co, byłem ciekaw, trzeba próbować nowych rzeczy, nie?
No, ja musiałem ratować kumpla, więc można powiedzieć, że wykazałem się bohaterstwem.
Nie, Piotr, to się nazywa heroiczna głupota.
Jak zwał, tak zwał. W każdym razie, jak już znaleźliśmy się w środku, to było jasne, że...
Nie jesteśmy już w Kansas.
Przecież my mieszkamy w Warszawie.
Stary, obejrzyj czasem coś poza YouTube'em, co? Myślałem szczerze, że cofnie nas to w czasie.
Wiesz co, chyba pan Konrad tym razem ustawił co innego. Wcześniej nie przechodziliśmy przez portal.
O, woźna! Może ona nam pomoże.
Wiesz co, nie powinniśmy raczej z nikim rozmawiać.
Jak dobrze panią widzieć. Mamy z Oskarem mały problem, no i pomyślałem, że może pani by nam...
Co? Znowu, że się coś rozlali, ha? Czy kibel się zapchał?
Błagam, powiedzcie, że zrobiliście jej zdjęcie.
A, kurczę, jakoś nie pomyśleliśmy.
Och, taka idealna okazja, mielibyśmy na nią haka do końca roku. Znaczy, <laughs> oczywiście, na wszelki wypadek. <laughs> Mówcie dalej.
Pani Satis?
Pani jest woźną?
No wow, po mopie się zorientowałeś, czy nauczyłeś się czytać w końcu?
No ale pani przecież jest dyrektorką w szkole Siary Siarzewskiego.
Hmm, dyrektorką, to by dopiero było dobre. Wtedy to bym wam dopiero kazała buty zmieniać. I to nie jest szkoła Siarzewskiego, tylko technikum zawodowe imienia Jerzego Killera w Radomiu, ha?
Radom, Boże stary, gdzie myśmy trafili?
Nie wiem, no to wygląda jak nasza szkoła, tylko taka, wiesz, jakby... No, słowa mi brakuje. A, w tytule odcinka. Odwrócona. Tego mi brakowało.
Chyba masz rację, ale stary, jak my się stąd wydostaniemy, no?
Dzwonek zaraz. Spadajcie na lekcję.
Tak, już, tylko nie, bo musimy porozmawiać z dyrektorką.
To rozmawiajcie. Właśnie idzie.
Chyba żartujesz.
Tak, Kasiu, w tamtym świecie szkołą zarządzała...
Pani Basia?
Szkolna pielęgniarka może wam wystawić skierowanie do okulisty, jeżeli potrzebujecie.
Co?
To ja się pytam, co się na mnie tak lampicie? Powinniście już być na lekcji chyba.
Nie, bo my jakby, my nie stąd.
Piotr, znowu zjadłeś przeterminowanego batonika z automatu.
Stary, musimy znaleźć kogoś, kto nam w końcu pomoże.
Pani Sat... Pani Basiu, potrzebujemy najmądrzejszej osoby w szkole.
Ha. Trudno będzie znaleźć najmniejszego bałwana. Ale jak już mam wybierać z tych, co mają dwucyfrowe I Q, to będzie to...
Kacper? Nie no, teraz zaczynam żałować, że mnie tam nie było.
No w sumie to byłaś, tylko nie ty, no bo...
Dobra, stary, nie wyprzedzaj wątków. Najpierw spotkaliśmy Matiego. Znaczy myśleliśmy, że to Mati. Znaczy to był Mati, ale nie nasz Mati, bo ten Mati używał słów, których nasz Mati pewnie nawet nie zna.
I to delikatnie mówiąc.
Ej, ten typ!
No, co z nim?
No wydaje się jakby taki znajomy, jakby taki kujon, którego kojarzę, ale... Idziemy za nim?
Czekaj, chcesz iść za jakimś obcym typem do kibla, bo wydaje ci się, że go znasz?
<laughs> Oczywiście, że tak.
No w sumie to całkiem w naszym stylu. Let's go. Halko, ej, sorry stary, że tak w kiblu, no ale mega nam kogoś przypominasz. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale...
Tu się zgodzę. Dziwne jest to, że dwie największe pierdoły życiowe mają w ogóle jaja się odzywać do mnie na głos.
Mati! Wiedziałem.
Jak ręka? Zrosła się po ostatnim razie?
Co? Mati, słuchaj, musisz nam pomóc!
Pomóc? Ty mnie masz jeszcze czelność prosić o pomoc po tym, jak ostatnio uwaliłem sprawdzian z matmy przez ciebie?
Ty sprawdzian z matmy? Przecież ty jesteś mega mądry.
W co ty lecisz, piegusie? A ty od kiedy chodzisz do męskiego? Dla dziewczynek jest po drugiej stronie korytarza.
Dobra, Peter, <laughs> nic tu po nas. No idziemy.
Kolega dobrze gada. Chyba że chcecie za darmo dostać porządny wpi...
<gasps> Mati tak powiedział?
No tak, ale tamten Mati, nie nasz Mati.
I co było dalej?
Ej, skąd masz popcorn?
Nieważne. Opowiadajcie.
No więc po spotkaniu Matiego poszliśmy szukać Kaspra, tak jak radziła nam pani Basia.
Czemu myślisz, że schował się akurat w bibliotece?
No bo jeżeli faktycznie jest kujonem, to gdzie indziej miałby być?
Kacper?
Co tym razem? Y, Już dałem Matiemu kanapki, a pieniędzy dzisiaj nie mam.
Nie, nie, nie. Słuchaj, nie o to chodzi. Potrzebujemy twojej pomocy.
W pracy domowej?
Nie, Kacper, to będzie skomplikowane, ale...
I tak po prostu wszystko mu powiedzieliście i wam uwierzył?
W sumie to tak, no ale koniec końców nie potrafił nam pomóc, no bo pojawiłaś się ty.
Ja. W sensie ta druga ja.
Tak, i to było naprawdę mega dziwne.
Tu się podział mój kocurek.
Kasia, ja naprawdę muszę się uczyć do sprawdzianu i nie mam czasu na te twoje...
A ty moje co?
Te twoje fantazje!
<laughs> No jedyną fantazją, jaką mam teraz w głowie, jesteś ty, tygrysku.
Tak jak mówiłem, yy, nie mam czasu, zresztą rozmawiam ze swoimi kolegami, mogę tak was nazwać, czy nie bardzo?
Kasia nigdy nam w to...
No nie wierzę, przecież to jest nierealne w ogóle. Kocur? <laughs> Kto tak mówi, ale cringe'uwa.
Wierz mi, ten obraz wypalił się w naszej pamięci na zawsze.
Ale... Ale... Ale dlaczego wy teraz przeszkadzacie mojemu skarbkowi?
E, potrzebowaliśmy jego po- pomocy.
No ale Kacper teraz nie ma czasu, prawda, Kacper?
Kasia, ja naprawdę...
Cii. Dobrze wiesz, że dużo bardziej mi się podobasz, kiedy milczysz. Nie psuj mi tego tym swoim bełkotem. Cii. No to pa, pa! Grzeczny chłopczyk.
No i wtedy wyszliśmy.
To było zbyt wiele.
No, całkowicie rozumiem. Ale to, to jak wy w końcu wróciliście?
Otóż, kiedy wyszliśmy, spotkaliśmy kogoś jeszcze. Eee, Nula!
Hania!
Wow, wy znacie moje imię?
No jasne, że tak. Kumplujemy się, nie? To znaczy, no tak jakby.
Ja? Z wami? Nie no, gdzie?
Eee, słuchaj, wiesz może, czy w tej szkole uczy pan Konrad?
Pan Konrad, yy, a czego uczy?
No, języka polskiego, jest wychowawcą czwartej D.
Nie, nie, nie. Ja jestem z czwartej D. Yy, no chyba, że chodzi wam o panią Konradę.
Bro, myślisz, że... Nie wiem, czy jestem na to gotowy, tak? Dobra, powiedz mi, gdzie go... ją znajdziemy.
Tam na końcu pewnie siedzi u siebie.
Dzięki, cześć.
Eee, dzięki wielkie.
Eee, przystojniaki. No, nie moja liga, no. Cud, że ze mną pogadali. Ech.
Panie Kon... Panie Konrado... Cholera, no, nie ma jej, jego, jej, nieważne! Stary, co my teraz zrobimy?
Nie wiem, stary, chyba musimy zacząć przyzwyczaić się do myśli, że zostaniemy tu na zawsze.
Mam was, gagatki!
No, domyślam się, że pan Konrad był wściekły.
Grubiej być nie mogło. No ale portal to też częściowo jego wina, a zresztą i tak nikt by w to nie uwierzył.
Poza tym regulamin szkoły nie przewiduje wagarowania w innym wszechświecie.
No tak, prawda. No ale wniosek jest taki, że z Arkaną nie ma zabawy. Dobra, może wystarczy dziwnych rzeczy jak na jeden dzień?
Women.
Halo? Halo? Hmm. Dziwne. O. <laughs> Wesołe. <laughs>